Witam bardzo serdecznie w drugiej części. Tak jak mówiłem, na początku zajmiemy się może optymalizacją. Po pierwsze, możemy zoptymalizować sobie naszego VirtualBoxa. Wchodzimy w ustawienia, w system. Pierwszą taką rzeczą możemy zwiększyć sobie ilość pamięci. Jak widać, jeżeli damy za dużo, VirtualBox ostrzega nas, że wykryto nieoptymalne ustawienia. Lepiej gdzieś 5 giga. Jeżeli mamy procesor wielordzeniowy, możemy przydzielić sobie więcej jednostek, które będą obsługiwały. I oczywiście musimy sobie wtedy włączyć, co domyślnie jest włączona, obsługa VTX i MDX. MDV, przepraszam bardzo. Następnie cóż możemy zrobić? W nośnikach zaznaczyć użyć buforowania wejścia gospodarza. Natomiast Ubuntu, czyli w kontrolerze, zaznaczyć funkcję Solid State Drive i uruchamiamy naszą maszynę wirtualną. Co możemy sobie natomiast zoptymalizować, przyspieszyć na naszym nowym Linuxie? Po pierwsze, może zaczniemy od naszego środowiska programistycznego, czyli od Eclipse. Otwieramy plik Eclipse ini. Jest to plik inicjalizacyjny, czyli podczas uruchomienia Eclipse wszystkie dane, ustawienia są wczytywane właśnie z tego pliku. Co możemy tutaj zwiększyć? Po pierwsze, zwiększyć ilość pamięci, którą Eclipse będzie wykorzystywało do otwierania plików dla maszyny wirtualnej Java 512 MB, IGMS, czyli plik początkowy podczas otwarcia dla sterty damy 512, natomiast 1024. Dla 32-bitowych systemów 1024 jest to maksymalna wartość, natomiast my tutaj mamy 64-bitowy system, więc damy sobie troszkę więcej, 2048. Nie będziemy sobie żałować. Zapisujemy nasze opcje. Następną naszą czynnością będzie przyspieszenia serwera aplikacyjnego JBoss. Bardzo dobrze jest to opisane na blogu pana Łukasza Stelmacha. Wszystko po kolei ładnie, pięknie opisane. Kierując się tymi wskazówkami, przechodzimy do katalogu, gdzie mamy zainstalowanego JBossa. Następnie katalog bin. Otwieramy plik standalone conf. I tutaj zmieniamy dane. 1024, 4, 512. Dodamy również inne opcje i zapisujemy. Sprawdzimy teraz, czy wszystko jest w porządku. Jak widzimy, wszystkie opcje zostały poprawnie dodane. Ostatnią czynnością, jaka nam pozostała, jest edycja Mavena, jego optymalizacja. Przechodzimy do folderu, gdzie jest zainstalowany. W moim przypadku jest to ta oto ścieżka. Otwieramy skrypt i możemy na samym końcu dopisać odpowiednie opcje, analogicznie jak dopisane są tutaj. A my przejdziemy do edycji zmiennej środowiskowej. Zamykamy. Otwieramy sobie terminal. Sprawdzimy sobie teraz, co mamy napisane, jak wygląda nasza zmienna. Proszę bardzo. Jak widać, teraz nie możemy użyć standardowego polecenia Mavena. Nie jest program zainstalowany, ale jeżeli wybierzemy, jak widać, program działa. Będziemy chcieli sobie to skonfigurować, aby polecenie standardowe Mavena, mvn, otwierało, uruchamiało nasz skrypt, więc musimy zedytować sobie odpowiednią zmienną środowiskową i dopiszemy także zmienną środowiskową odpowiedzialną za optymalizację. Przejdziemy więc teraz do edycji pliku environment. Jest to plik, który przechowuje zmienne środowiskowe dla wszystkich użytkowników systemu. Jako administrator otwieramy plik. Teraz krótki kursik. Klawiszem Shift oraz dolar przechodzimy na koniec ścieżki. Naciskamy klawisz A, czyli będziemy edytować. Przycisk Delete. Dochodzimy do końca ścieżki. Jeszcze raz naciskamy klawisz A i wpisujemy naszą ścieżkę. Wygląda ono następująco. Dopiszemy też inne zmienne środowiskowe, które będą nam potrzebne. Jest to I tutaj będzie wyglądała sprawa podobnie, jak mamy w JBossie. Skopiujemy sobie. Proszę bardzo. I wklejamy. Dodamy sobie też zmienną środowiskową odnośnie JBossa. I to będzie na razie wszystko. W każdym bądź razie, jeżeli będziemy chcieli sobie dodawać inne zmienne środowiskowe, to właśnie edytując ten plik jest to możliwe, jest to najprostszy sposób. Można oczywiście użyć polecenia export, ale ja preferuję ten sposób. Oczywiście teraz zapiszemy sobie zmiany, naciskamy przycisk Escape, następnie dwukropek i wpisujemy dwie literki W oraz Q. Literka W, czyli zapisywanie, quit, Q, czyli wyjście. Naciskamy klawisz Enter. Sprawdzimy sobie teraz, czy zmiany zostały zapisane. Użyjemy do tego polecenia cat. Jak widzimy, wszystkie zmiany zostały poprawnie zapisane, więc teraz sprawdzimy sobie, czy rzeczywiście tak jest. Jak widać, zmiany jeszcze nie zostały zapisane poprawnie w systemie. Możemy na przykład sprawdzić, uruchamiając polecenie Mavena. I teraz wykonamy skrypt, aby Maven dodał nasze zmienne środowiskowe. Sprawdzamy. I jak widać, w przypadku patch zostały dodane zmiany. I tak samo jak widać, została dodana zmienna JBoss Home. Sprawdzimy sobie jeszcze Mavena. Jak widać, wszystko jest bardzo dobrze. Możemy teraz sobie sprawdzić, czy rzeczywiście uruchamiając komendę Mavena program zacznie działać. Jak widać, wszystko jest w porządku. Polecenie Maven wskazuje nam teraz na Mavena w wersji 3.03, czyli wszystko jest zgodnie z naszą myślą. Przejdziemy teraz do zalogowania się na platformie OpenShift. Utworzymy sobie konto i będziemy tworzyć pierwszy projekt.